Witajcie moje kochane, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj z mojej kuchni i powiem Wam, że choć tak naprawdę pewnie wolałabym być gdzieś na plaży, bo jest tak gorąco, słoneczko przypieka, to jednak no, muszę zostać w domu, muszę i chcę, ponieważ nasi znajomi byli na tyle uprzejmi, słuchajcie, zaprosili nas na swój cottage i jutro będziemy wyjeżdżali, a że ja jestem osobą, która ja nie potrafię i nie lubię gdziekolwiek iść z pustymi rękami. Moi rodzice zawsze tacy byli, że zawsze coś ze sobą przynosili i ja też uważam, że to jest no, takie miłe. Także postanowiłam, że dzisiaj spędzę troszeczkę czasu w kuchni i po prostu przygotuję jakieś tam smakołyczki dla nas, żeby nam było miło. Poza tym myślę, że właśnie jak po podróży fajnie jest, kiedy można usiąść, wypić może herbatę, właśnie czymś tam się podelektować, zanim zaczniemy się rozpakowywać, niż lecieć od razu do kuchni, że wszyscy są głodni i od razu wszystko przygotowywać. Także zrobię, słuchajcie, po pierwsze upiekę chlebek, bo już nastawiłam sobie, już wymieszałam sobie wszystko na chlebek na zakwasie i dzisiaj po prostu będę sobie w ciągu dnia go sobie składała. I te z Was, które widziały mój film o tym, jak ja właśnie robię chleb na zakwasie, to wiecie doskonale, o czym mówię. I myślę, że jutro po prostu zabiorę w koszyczku ten chleb ze sobą i upiekę go już tam na miejscu i fajnie będzie, jak cały dom właśnie będzie pięknie pachniał świeżym chlebem. Co jeszcze, słuchajcie, o, bo zobaczcie, zobaczcie, my chleb jemy, bo tutaj tak malutko nam już tylko zostało z bochenka, który upiekłam wczoraj. Bo my od chleba nie stronimy, ale właśnie jemy tylko chlebek taki domowy, na zakwasie, z mąk organicznych, taki pyszniutki, pyszniutki, zdrowy chlebek. A tutaj jeszcze mówiąc o zakwasie, przygotowałam sobie taki zaczyn czy rozczyn, nie wiem tak naprawdę, jak to się poprawnie nazywa, ale właśnie na zakwasie, ale ślicznie pachnie, takim, no ślicznie pachnie. I będę próbowała dzisiaj zrobić po raz pierwszy w życiu chałkę na zakwasie, bo chałkę zawsze moja córcia piecze i naprawdę, no muszę przyznać, że jest mistrzynią. Ta chałka jej zawsze wychodzi taka piękna, pyszna, maślana, puszysta, ale zawsze właśnie piecze ją na drożdżach. I tak sobie pomyślałyśmy, że może czas najwyższy po prostu spróbować upiec na zakwasie Także dzisiaj będziemy eksperymentowały. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jeżeli wyjdzie dobrze i jeżeli będziecie zainteresowane, no to jakoś w przyszłości się z Wami przepisem podzielę. A jeszcze będziemy robiły, słuchajcie, ze słodkości do kawy zrobimy jeszcze tartę śliwkową. Bo poszłam dzisiaj do sklepu rano i zobaczcie, kupiłam właśnie takie piękne słoneczniki. I powiem Wam, że jeśli chodzi o słoneczniki, to ja no, o tej porze roku jeszcze tak próbuję oszukać się, że lato jeszcze nie zbliża się ku końcowi, <laughs> choć jest połowa sierpnia. I zawsze, jeżeli kupuję kwiaty do domu, to staram się kupić jakieś inne niż słoneczniki. Bo słoneczniki, no chciał, nie chciał, gdzieś tam w mojej głowie zawsze kojarzą mi się już z jesienią. I choć ja uwielbiam jesień, naprawdę uwielbiam jesień i wszystko, co ze sobą niesie, to jednak no jeszcze mentalnie na jesień gotowa nie jestem. No ale że mamy dosyć duże upały tutaj, myślę, jest taka dosyć duża susza również, to tak naprawdę żadnych innych kwiatów nie było. I mówię, no nie, to biorę chociaż te słoneczniki, które zresztą jutro zabiorę z nami, bo obawiam się, że jeśli je zostawię tutaj w domu na kilka dni, to jak wrócimy, już nie będą takie piękne, więc wezmę je ze sobą, to też będą nam tam stół pięknie zdobiły. I jeszcze kupiłam śliwki, słuchajcie. Śliwki kupiłam, a że tutaj właśnie u nas jest dosyć ciężko kupić śliwki węgierki, to jak tylko właśnie znalazłam i jeszcze w dodatku, no te nie są lokalne, ale są z innej prowincji, a więc takie prawie lokalne, no przynajmniej są tutaj w kraju uprawiane. I właśnie takie piękne, dojrzałe węgierki, więc to mnie, słuchajcie, zainspirowało, że zrobię jeszcze taką pyszną tartę, tartę śliwkową, może z tymiankiem. Taka będzie pyszna. Także pokażę Wam, jak tą tartę robię. I tak myślę sobie tylko, czy zrobić to jako tartę, czy jako taką krostatę. Chyba zrobię krostatę, bo ona tak wydaje mi się, że będzie super się wpasowywała w tą taką scenerię cottage'ową. No, robimy. A ponieważ te śliwki nie są bio, one są z konwencjonalnej uprawy i one no, są niestety pryskane, to ja najpierw, zanim zacznę z nimi cokolwiek robić, gotować, to ja sobie je najpierw tutaj, słuchajcie, przez 15 minut namoczyłam w takim roztworze sody oczyszczonej. Po prostu tak mniej więcej tutaj na 1/3 zlewu wody wsypałam sobie pół szklanki sody oczyszczonej i moczyłam te śliwki przez 15 minut. Teraz je po prostu odsączyłam, wypłukałam zlew z pozostałości sody i teraz znowu wypełnię sobie zlew mniej więcej dotąd.
Chodzi o to po prostu, żeby te śliwki wszystkie były w wodzie zanurzone, nie potrzeba więcej. Tyle wody w zupełności wystarczy na taką ilość śliwek. I do tego teraz sobie wleję około tak 1/3 szklanki octu, zwykłego białego octu. Proszę bardzo. I teraz pozwolę tym śliwkom znowu pomoczyć się przez 15 minut. Śliwki się moczą, a ja w międzyczasie zrobię ciasto, które później będzie po prostu musiało troszkę poleżakować jakieś pół godzinki w lodówce. I słuchajcie, ja tutaj robię sobie to ciasto na tartę po prostu takie bardzo tradycyjne. I ja mam tutaj zwykłą mąkę, oczywiście bio. Wszystkie składniki mam bio, ale to jest zwykła mąka biała, masło i cukier. Natomiast jeżeli chcecie zrobić sobie taką tartę, słuchajcie, w wersji gluten free, to po prostu zamieńcie sobie tą mąkę zwykłą na jaką tam swoją ulubioną mieszankę bezglutenową, dlatego że ona też Wam doskonale wyjdzie. Ja kiedyś tak robiłam, jak miałam właśnie gości, którzy nie jedli glutenu. Także no, nie ma możliwości, żeby tutaj to nie wyszło. I ja do tego jeszcze dodaję sobie jedno żółtko. I w zależności od tego, jak nam to wyjdzie, jaka konsystencja, może jeszcze będziemy potrzebować później dodać troszeczkę wody. Ale najpierw zobaczymy. Więc ja sobie teraz to po prostu tak będę pulsowała. Super, no dosłownie zajęło to, słuchajcie, kilka sekund i tak to wygląda. Już Wam pokazuję. Ja dodałam, ponieważ po zmiksowaniu tych wszystkich składników, ja dodałam jeszcze troszkę wody. Wszystko razem dodałam 3 łyżki stołowe, 3 łyżki stołowe zimnej wody, ale dodawałam tak po jednej łyżce. Jedna łyżka miksowałam, druga łyżka miksowałam, no i dodałam jeszcze trzecią łyżkę, czyli tak po troszku, po troszku. No to każda mąka, prawda, inaczej będzie. No i mamy teraz takie Play-Doh. Proszę bardzo. Takie Play-Doh mamy i o to nam chodzi. I teraz tylko wszystko wyłożę sobie tutaj na blat i uformuję taki dysk. Super. Fajna konsystencja wyszła. Tak, uważajcie z wodą. Po prostu jeżeli będziecie w ogóle potrzebowali dodać wody, bo to też w zależności od tego, jak mokra ta mąka jest, prawda, jak duże żółtko, ale jeżeli się okaże, że musicie dodać troszkę wody, to słuchajcie, tak naprawdę po ociupince, po ociupince, nie więcej niż po łyżce stołowej. Zobaczcie, super to ciasto wyszło takie, widzicie? O, to jest właśnie tak musi być. I ja teraz tylko szybciutko sobie to zagniotę, tak?
Zrobię sobie taką kulkę, kulkę później rozpłaszczam na dysk, bo jak jest takie rozpłaszczone, to po prostu łatwiej później jest rozwałkować. I tak, jeżeli ja bym to robiła w formie tartę, to ja bym w ogóle sobie to ciasto teraz rozłożyła fajnie na tej formie i z formą wstawiła do lodówki. Ale że ja będę robiła taką rustykalną krostatę, to ja właśnie formy nie będę używała. Świetnie. Patrzcie, taki dysk. Wykorzystam sobie moją jakąś tam starą torbę foliową i teraz to idzie do lodówki na pół godzinki. No a jeżeli będziemy chcieli to użyć sobie jutro na przykład, no to oczywiście idzie sobie na tyle czasu, co będziemy potrzebowali. A ja gdzieś na pół godzinki, bo zaraz będę gotowa już te śliwki wykładać i piec. Powiem Wam, że ja nie potrafię działać, robić nic w bałaganie i nawet jak właśnie tak dużo gotuję, to ja lubię sobie sprzątać i myć wszystko no po prostu na bieżąco, bo ja się męczę, jeżeli ja mam wszystko porozstawiane, jakieś tam brudne naczynia, nie mam miejsca w zlewie i tak dalej, więc właśnie jak robię tak mało, tak jak teraz zrobiłam, no to sobie sprzątam na bieżąco. Natomiast jeżeli robię jakieś takie większe gotowanie, to zawsze mam <laughs> mojego męża w pogotowiu i mąż już wtedy jest na zmywaku, wszystko co ja tam użyję, do zlewu i on na bieżąco myje, wyciera i po prostu, no także ja lubię, że jak skończę gotować, słuchajcie, to kuchnia jest czysta. Dajcie mi znać, czy Wy też tak macie. Dobrze, to tak, śliwki już obmyłam z tego wszystkiego, one sobie teraz schną. Ciasto jest jeszcze w lodówce, a teraz Wam, słuchajcie, pokażę, bo właśnie patrzę na półkę i mówię, chyba Wam nie pokazywałam mojej cudownej zdobyczy. I oto jest moje cudeńko, którego nie kupiłam tym razem w sklepie z używanymi rzeczami. Niemniej jednak cena była bardzo korzystna i tak naprawdę no, prawie czuję, jakbym po prostu miała taki deal korzystny ze sklepu z używanymi rzeczami. Natomiast kupiłam, słuchajcie, tą misę w HomeSense i zapłaciłam za nią 100 dolarów. I słuchajcie, No jak na HomeSense i jak na rzeczy, które tam są właśnie sprzedawane w tym dziale ze szkłami, wazami i tak dalej, i tak dalej, no to muszę powiedzieć, że to była taka dosyć droga rzecz. Ja w ogóle poszłam, bo szukałam wazy, takiej jakiejś glinianej, fajnej wazy do kwiatów i jak tylko weszłam, słuchajcie, to natychmiast, natychmiast moje oko wylądowało właśnie na tej misie, przyciągnęła moją uwagę i w ogóle no jakaś taka byłam zahipnotyzowana pięknem tego artykułu. I ja wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to jest Murano Glass, z tego względu, że Murano Glass zawsze mi się kojarzy z tym szkłem takim bardzo charakterystycznym z lat 80., 90., które ja pamiętam, takie bardziej tradycyjne. Spróbuję Wam tutaj wrzucić kilka zdjęć, żeby pokazać, o czym mówię. Także Murano Glass nigdy, no przenigdy nie skojarzyłoby mi się z taką wręcz nowoczesną sztuką. A o ile jeszcze jest to takie, słuchajcie, specjalne dla mnie, bo Wy wiecie, jak ja bardzo kocham plażę, jak ja bardzo kocham ocean. I tutaj właśnie ta misa jest zainspirowana muszlą i w ogóle oceanem. Jak widzicie, to wygląda jak takie piękne fale oceanu i muszla. Tutaj ta część zewnętrzna jest tak perforowana. Mam nadzieję, że kamera to pokazuje. Wszystko oczywiście wykonane ze szkła, ale pokażę Wam jeszcze w środku, jak pięknie to wszystko się tak mieni, odbija światło, jak pięknie to wygląda. Zupełnie jak właśnie, jak muszla w środku. Muszla zawsze jest właśnie taka, taka piękna, taka perłowa. Także słuchajcie, ja jak poszłam do tego sklepu właśnie akurat z moimi dziećmi i no, złapałam tą misę i no mówię tak, 100 dolarów to jednak jest sporo pieniędzy. Czy ja w ogóle potrzebuję wydawać na tego typu rzeczy, bo to nie jest jakaś tam pierwsza potrzeba. Ale mój syn mówi: mama, no przecież to jest takie piękne, będziesz żałowała, jak nie kupisz. Moja córka dokładnie to samo. Także mówią, bierz do koszyka, pochodź po sklepie, no decyzja jest Twoja, ale jeżeli zmienisz zdanie, no to przynajmniej odłożysz na półkę, ale jak wrócisz się, to pewnie tego nie będzie. Bo słuchajcie, ja jak tak się rozejrzałam dookoła, po prostu to była jedna, jedyna taka misa, jedna, jedyna rzecz w ogóle z tego Murano Glass, nic innego nie było i także no tak zrobiłam. Wzięłam po prostu do koszyka, ale już się nie rozstałam. Przyniosłam do domu i jestem przeszczęśliwa. A jeszcze powiem Wam, żeby było ciekawiej, później jak wróciłam już do domu, to żeśmy po prostu sprawdzili te misy i okazuje się, że w ogóle ta misa z tej, to jest Jalos Murano. Te misy robione są w różnych kolorach i w różnych rozmiarach. Mały rozmiar, średni i duży. To jest duża i Duża misa na ich stronie kosztuje około 700 dolarów i to dolarów amerykańskich, czyli kanadyjskich to jest około 1000 dolarów. A ja nie zamierzam jej sprzedawać, więc ja nie mówię tego w kategoriach takich, że o ile ja na tej misie mogłabym zarobić, gdybym sprzedała, ale właśnie mówię, że no skoro zapłaciłam za nią 100 dolarów, no to taki jest deal, jakbym kupiła po prostu coś super w sklepie z używanymi rzeczami. Niezmiernie się cieszę. Dajcie mi znać, jak Wam się ta misa podoba, czy też byście chwyciły. No, ja jestem bardzo zadowolona, jest po prostu przecudna, daje mi właśnie takie uczucie, no, takiej namiastki morza, oceanu tutaj w domu. Muszę tylko dla niej znaleźć miejsce, ale bardzo mi się podoba. Także, no, dajcie mi znać, czy dobry zakup, <laughs> czy Wam się podoba, bo dla mnie jest po prostu fenomenalna, jest po prostu piękna, to jest sztuka, to jest sztuka. Przyszłam sobie tutaj do jadalni, dlatego że powiem Wam, ja jestem niska, więc mi się dużo łatwiej pracuje, właśnie wałkuje na tym stole, aniżeli na blacie kuchennym. Po prostu ten stół jest niższy od moich blatów. To za chwilkę będę rozwałkowywała, jeszcze tylko tutaj sobie powyciągam pestki ze śliwek. I ja powiem Wam, że ja tylko te śliwki tak na ćwiartki poprzekrajam sobie, połówka, ćwiartka. Bo ja lubię, jak są takie większe kawałeczki. Chcę Wam powiedzieć, słuchajcie, że przede wszystkim to chcę Wam podziękować, dlatego że no te ostatnie wideo, tutaj dwa te moje filmiki, naprawdę, słuchajcie, no dla mnie to one odniosły po prostu wielki sukces, bo po pierwsze bardzo dużo było odświetleń i takie bardzo fajne zaangażowanie tutaj z Waszej strony. I no naprawdę bardzo serdecznie Wam dziękuję, dlatego że no, gdybyście mi tutaj dziewczyny nie, prawda, nie lubiły tych wideo, nie robiły, nie pisały komentarzy, nie dzieliły się nimi, no to wtedy YouTube też by mnie, prawda, tam dalej w świat nie wrzucał i więcej osób nie miałoby szansy obejrzenia. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję za wszystko, za te takie no szczere, po prostu szczere komentarze, za taką Waszą serdeczność. Naprawdę bardzo serdecznie Wam dziękuję. Ale jeszcze, ponieważ właśnie to wideo, które miało chyba najwięcej odświetleń, to było właśnie wideo o mojej wizycie do W sklepach z używanymi rzeczami. I najwięcej chyba właśnie osób, nowych subskrybentów przyszło po obejrzeniu tego filmu, za co bardzo serdecznie dziękuję i wszystkich serdecznie witam, jest mi bardzo miło. Ale to również to mnie tak no, troszeczkę nastroiło, taki dało mi pomysł, że może po prostu częściej powinnam tego typu wypady do tych sklepów z używanymi rzeczami robić i dzielić się z Wami, co tam zobaczę, czy kupię, czy nie kupię, po prostu pokazać Wam, co jest, bo widzę, że ten temat naprawdę tutaj bardzo cieszy się dużym zainteresowaniem. Także dajcie mi znać, bo ja tak od czasu do czasu Wam tutaj pokazuję, no ale to jest tak co ileś tam miesięcy. Ale jeżeli to jest temat, który Was wszystkich interesuje i lubicie tego typu rzeczy, to dajcie mi znać, to może wtedy, nie wiem, czy raz w miesiącu, czy raz na 2 tygodnie wrzucę taki filmik. Wszystko od Was zależy, bo ja z przyjemnością będę tam chodziła, ponieważ to są moje ulubione sklepy. Dobrze, chyba już mam wystarczająco śliwek. To teraz rozwałkuję ciasto, a jeszcze podgrzałam sobie piekarnik do 375 Fahrenheita, to jest chyba około 180 Celsjusza. Sprawdzę później i tutaj napiszę. A teraz sobie, słuchajcie, rozwałkujemy to nasze ciacho, to znaczy tą naszą, no tak, ten spód nam teraz rozwałkujemy. Wyjęłam z lodówki, on jest taki twardszy teraz. Tutaj mam taki wałek z marmuru. Notabene również go już dawno temu kupiłam właśnie w sklepie z używanymi rzeczami. I teraz ja sobie to lubię rozwałkowywać na pergaminie, na którym później będę również piekła. Więc po prostu rozwałkowujemy sobie taki placek, mniej więcej, bym powiedziała, pół centymetra i taki w miarę jakiś tam owalny czy okrągły. Także ja teraz będę sobie to rozwałkowywała. No troszkę siły może to wymagać z tego względu, że ciasto jest twarde, ale wszystko się uda. Tak wygląda ten nasz spód po rozwałkowaniu i w ogóle nie przejmujcie się, jeżeli tam nam troszeczkę na brzegach popęka, nie szkodzi, to wszystko będzie zawijane i tu o to chodzi, żeby ten wygląd był taki raczej rustykalny. I teraz tylko sobie ułożymy nasze śliwki, czy mamy ćwiartki, czy mamy połówki, to już nie ma znaczenia. A jeżeli chcecie, można sobie je po prostu troszeczkę tak opruszyć mąką i wtedy nam się zrobi ten sos później taki gęstszy, ale nie trzeba. Ja akurat nie będę tego robiła, ale dodam troszeczkę serka tutaj jeszcze. Polecę szybko.
Czasami właśnie robię z tym serkiem, czasami nie, jak nie mam albo jak zapomnę. Tym razem nie zapomniałam, super. To jest taki serek typu z Philadelphia, ten jest bio, bez żadnych dodatków, także jest super, taki śmietankowy. I wysmaruję sobie tak, żeby pozostawić mniej więcej, słuchajcie, no nie wiem ile to jest, tak 3-4 cm, taki brzeg wolny. Nie będziemy tu na ten brzeg ani smarować właśnie tego serka, ani nie będziemy wykładać śliwek. Taki pojemniczek w zupełności nam tutaj wystarczy. Tak, mogłam wymieszać ten serek z odrobiną cukru i z wanilią, ale nie szkodzi. Tyle tutaj sobie zostawiłam takiego zapasu. I teraz tylko wyłożymy tutaj śliwki. No, chyba wystarczy mi tutaj. I teraz jedyne, co musimy zrobić, to po prostu zawinąć te brzegi. Zawinąć o tak. Widzicie? I tutaj nawet jak nam się taka przerwa robi czy coś, nie szkodzi, można sobie palcami posklejać. Bardzo lubię właśnie takie rustykalne tarty, bo właśnie jak jestem gdzieś na przykład na wyjeździe i nie mam formy do tarty, czy nawet tortownicy, to taką się robi szybciutko, pięknie wygląda. Zobaczcie, jak ładnie. I teraz tak, tutaj mamy pozostałość tego jajka, bo użyliśmy tylko żółtko do ciasta, to białkiem można sobie po prostu tutaj troszeczkę posmarować. Ładniej nam się zarumieni. Mam odrobinkę ekstraktu z wanilii, który zapomniałam dodać. To tak sobie po prostu tutaj tylko, widzicie, kilka kropelek. Dosłownie, dosłownie to wygląda, jak ja bym dodawała dużo, ale ja tu pozwalam tylko kilku kropelkom wskoczyć. Jeśli chcecie, możecie sobie po prostu posypać cukrem. Ja tak zrobię tylko tutaj na obrzeżach ciasta. Tak lekko tylko dla chrupkości. I widzicie, przez to, że rozwałkowaliśmy sobie tą tartę na papierze, teraz ona nam bardzo ładnie przetransportuje sobie tutaj na baking sheet. I tak idzie teraz do piekarnika na jakieś 30-40 minut, a po 30 minutach ja zazwyczaj sprawdzam i będziemy wiedzieć, czy jest już gotowa, jak tutaj brzegi są takie pięknie zarumienione, jak ciasto jest takie złocisto-brązowe. Jeżeli po 30 minutach stwierdzicie, że jest za blade, no to zostawiamy na kolejnych mniej więcej 10 minut.
O, kochani, jak pięknie pachnie, taki maślany, wspaniały zapach, taki maślano-owocowy. I zajęło mi 40 minut upieczenie tej tarty. Po 30 minutach sprawdziłam w piekarniku, no i uznałam, że jeszcze 10 minut dobrze jej posłuży. Słuchajcie, no dla mnie to jest kwintesencja smaku, kwintesencja lata, no w ogóle takie poczucie cudownego czasu, który możemy dzielić z naszymi bliskimi. I wyobraźcie sobie jeszcze teraz taką leciutko tylko ostudzoną tą tartę z kulką pysznych waniliowych lodów. No, ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem, czy można prosić o coś więcej. Kochani, ja idę się pakować, a Wam życzę cudownego weekendu i jeżeli zdecydujecie się taką tartę właśnie zrobić, no to życzę Wam smacznego i dziękuję bardzo serdecznie za to, że tutaj ze mną jesteście i do zobaczenia następnym razem. Buziaczki.